Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj materiał o tym, jak sobie radzić w chaotycznych sytuacjach w życiu podczas bycia traderem. Także spontaniczny materiał, co tam mi przyjdzie do głowy, wam powiem, jako że ostatnio podobne sytuacje miałem. Jak po prostu ja to rozwiązuję. Może wielu osobom wam się, z was się to przyda. Jeśli pamiętacie, mój materiał odnośnie tego, jak zostać zyskowym traderem, który znajduje się na kanale, jest dość popularny, to dobrze wiecie, że żeby w tradingu odnosić sukces, wasze życie musi być w harmonii z tradingiem. Jeśli macie spokojne życie, wedle swojej rutyny, nic was nie zgoni, nie macie dodatkowych stresów, to wasz trading jest taki sam. Jeśli w swoim prywatnym życiu macie dyscyplinę, macie swoją rutynę, przestrzegacie jej, to w waszym tradingu będzie tak samo się to odzwierciedlać na podstawie przestrzegania przez was trading planu i tak dalej. Jeśli wasze decyzje w podstawowym życiu są beznadziejne, wasz trading też będzie beznadziejny i to jest to, na co naciskam w ProMentalu, czyli w serii, którą prowadzę na grupie, która bardzo dużo, bardzo dużej ilości osób, które dołączyły, pomogła i są pod wrażeniem, że tak na dobrą sprawę ich problemem nie był sam, sama metoda w tradingu, tylko zwyczajnie ich życie. I to jest bardzo zaskakujące dla, dla wielu osób, które wchodzą w trading, że trading to nie tylko czytanie price action i graficznego przedstawienia ceny na wykresie, bo to jest o wiele więcej. Trading to jest sam styl życia. Jeśli chcesz być dobrym traderem, to musisz mieć życie w stu procentach ułożone pod to, co chcesz osiągnąć w tradingu. Musi być pełna harmonia, tak jak mówiłem. Teraz, jak sobie radzić, gdy macie takie gorsze sytuacje w tradingu? Pamiętajcie, trading nie jest jak każda inna praca. W tradingu więcej nie znaczy lepiej. Jeśli macie bardzo stresową sytuację w życiu, nie wiem, coś się dzieje waszym bliskim i tak dalej, pamiętajcie o tym, że na rynku okazje są codziennie. Nie zawsze musicie siedzieć przed wykresem. Jeśli wiecie, że nie będziecie racjonalnie podejmowali decyzji przez dany okres czasu, to odpuśćcie trading w tym momencie. To jest, to jest tak trudne i tak proste jednocześnie. Bardzo dużo osób na przykład nie potrafi zrozumieć tego, że ja potrafię na przykład, jak nie mam setupu, czekać po tydzień, dwa i nie handlować. Ich to frustruje. Dlaczego? Bo chcą jak najszybciej dojść do jakiegoś celu, tak? I zazwyczaj te cele są pieniężne.
Jak w ogóle stawiać cele w tradingu? Jest bardzo proste. Nigdy nie stawiajcie rzeczowych celi w tradingu, typu chcę kupić Porsche dziewięćset jedenaście za kasę z tradingu. To jest bezsensowny cel. Dlaczego? Bo żeby osiągnąć ten cel, to i tak musicie się skupić na w ogóle innych rzeczach, żeby do tego, do tej rzeczy dojść. To jest efekt uboczny tego, na czym wy się powinniście skupiać. Wy się powinniście skupiać na tym, żeby doskonalić metodę i rozgrywać wedle swojej metody i trzymać się trading planu w stu procentach. To jest wasz cel. Jedyny jaki cel możecie sobie postawić, na przykład na dany tydzień, to jest w tym tygodniu będę trzymał się trading planu w stu procentach, w tym tygodniu będę przestrzegał wszystkich swoich zasad, w tym tygodniu będę handlował wedle swojego trading planu i rozgrywał tylko najlepsze setupy. I to jest cel, którego trzymanie się spowoduje Wam to, że efektem ubocznym będzie to, że zarobicie pieniądze na daną rzecz, którą chcecie posiadać. Tak powinno wyglądać budowanie celów w tradingu i nie tylko. Jeśli zaczniecie się skupiać na efekcie końcowym, to sama droga nie będzie dawać Wam przyjemności. Czerpanie przyjemności z drogi w tradingu jest niesamowitą przewagą. Dlaczego? Bo większość ludzi, którzy przychodzą do, w tra- wchodzą w trading, oni cierpią. I teraz ja wam coś powiem, że to cierpienie jest dobre. Tylko żeby cierpienie było dobre, musimy je postrzegać w odpowiedni sposób. Jeśli zdamy sobie sprawę, że cierpienie, które odczuwamy w danym momencie, które pokazuje, przedstawia nam rynek, tak? Czy to, nie wiem, wbił nam stop lossa i tak dalej. Jeśli postrzegamy to cierpienie, cierpienie mówię oczywiście w cudzysłowie, żeby ktoś zaraz nie pomyślał, że ja, nie wiem, płaczę, jak dostaję stop lossa, bo nie. Jeśli postrzegamy to pozytywnie i wiemy, że to jest tylko odczucie i wiemy, że na przykład dostaliśmy stop lossa, ale weszliśmy wedle swojej metody i jest to tylko po prostu zasługa prawdopodobieństwa, bo to jest jak rzut monetą. Mamy po prostu określone przewagi na to, że rzut monetą, który wykonujemy, będzie albo orzeł, albo, albo reszka. Dajmy na to, że reszka to jest stop loss. W tym momencie akurat wypada reszka. Dostajemy stop lossa. Czy powinniśmy się z tego powodu, nie wiem, analizować, czy wszystko zrobiliśmy dobrze, czy nie popełniliśmy nigdzie błędu? Warto spojrzeć, czy nie złamaliśmy metody i tak dalej, ale jeśli weszliśmy w stu procentach z metodą, to jest dobra przegrana, ok? Czyli prawidłowa przegrana w tradingu jest pozytywna. Przybliża nas do celu. Dlaczego? Weszłeś wedle metody. Mimo tego, że na przykład się obawiałeś, mimo tego, że się bałeś, mimo tego, że dostałeś, dajmy na to pięć stop lossów pod rząd, wedle swojej metody wszedłeś i to się czasami zdarza, bo to jest tylko i wyłącznie prawdopodobieństwo. Mimo to nie zawahałeś się znowu wejść wedle swojej metody. I to jest dobre. Dlaczego? Bo po takiej serii porażek, wedle prawdopodobieństwa, bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że następne kilkanaście trade'ów będzie zwycięskich. I tak często jest. I wtedy pojawia się tak zwany problem, jakby go nazwać? Problem bambusa. Czym jest problem bambusa? Problem bambusa jest ten, że jak mamy bambusa, to bambus w środku jest pusty. Niby otoczka fajna, roślinka, nie? Ale jest pusty. I co mam na myśli? W przypadku, gdy osoba dostaje właśnie określoną ilość stop lossów pod rząd, traci pewność siebie. Czyli jest pusta w środku jak bambus. Jeśli uderzymy tym bambusem w ścianę, on pęka. Taka osoba wtedy boi się wchodzić w trady wedle metody, bo dostała już po pysku, tak? To jest coś na zasadzie tego, jak, nie wiem, wywrócicie się na rowerze pierwszy raz, to boicie się potem wsiąść przez chwilę na rower, bo się znowu wywrócicie. I to jest ta sama zagrywka. W tradingu ogranicza nas strach i to, jaki będzie wynik trade'a. Jeśli wyrzucisz to z głowy i wiesz, że straty w tradingu są, dajmy na to, jako opłata w biznesie, dajmy na to, nie wiem, co by tu dać, no nie wiem, zapłacić za księgową, tak? To zaczynasz patrzeć na to inaczej. W momencie, w którym zdasz sobie sprawę, że skoro jesteś w stanie po wygranych trade'ach dziesięciu z rzędu czuć się jak Bóg, to możesz to odwrócić i możesz być w stanie czuć się jak Bóg po przegranych pięciu trade'ach. Dlaczego? Bo to tylko odczucie. Skoro sam jesteś tego świadomy, że nieracjonalnie czujesz się w tym momencie i nie jest w ogóle racjonalne twoje podejście w tym momencie do rynku na podstawie tego odczucia, to możesz to bardzo łatwo odwrócić. Tylko wymaga to świadomości i pracy nad sobą. Więc jak radzić sobie w trudnych momentach w tradingu? Przestać po prostu handlować. Co ci to da? To, że nie będziesz ryzykował podejmowania nieracjonalnych decyzji pod wpływem sytuacji, na które nie jesteś przygotowany. Czy handlujesz zawsze, jak nie wiem, spalił ci się dom i tak dalej? No to jest abstrakcyjny przykład. Nie, jesteś wytrenowany, żeby handlować podczas gdy masz spokój, rutynę i swój założony plan dnia od A do Z. Wtedy powinieneś handlować. To jest swój system, który wprowadza cię w trading. Więc największą głupotą jest to, żeby wpadać w FOMO przez to, że na przykład przez daną sytuację w życiu nie możesz handlować w danym okresie. No i na przykład masz stresujący, stresujący okres i popadać w FOMO, że nie możesz teraz zawrzeć trade'a, bo rynek jest zawsze. Czasami lepiej zejść, odejść od stołu, zostawić karty na stole i wrócić, jak ułożysz wszystko w swojej głowie, wszystko będzie w harmonii, będziesz w pełnym flow do tego, żeby wejść w rynek. Także taka moja rada od Was. <laughs> Dla mnie od Was. Nie. Ode mnie, <laughs> ode mnie dla Was. Co ja gadam. No. Także co, pozdrawiam serdecznie. Mówi dla Was Pablo i dzięki za wysłuchanie.